Cześć, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, w dosyć nietypowym filmie na moim kanale, ponieważ nigdy takich filmów nie było i nie wiem, czy będą tego typu materiały na tym kanale, ale ostatnio przeglądając sobie główną stronę YouTube'a natknąłem się na ten oto materiał, który teraz widzicie na ekranie. Film zrobił 6 milionów wyświetleń w 3 tygodnie, co jest ogromną ilością jak na filmik z gry. W tym filmiku konkretnie ten koleś sprawdza, co się dzieje w domu Michaela po jego śmierci i to, co pokazał on na tym materiale, to jest po prostu coś masakrycznie dziwnego i zalatuje to troszeczkę fejkiem. Nie wiem, nie czytałem komentarzy, po prostu obejrzałem sobie ten film. Postanowiłem, że sam sprawdzę, co się dzieje po śmierci w domu Michaela. Także w sumie, jeżeli chcecie obejrzeć ten materiał, to zostawcie kciuka w górę, bo inaczej nie obejrzycie, nie ma takiej opcji. Także w sumie zapraszam was do tego odcinka. Okej, moi drodzy, znajdujemy się przed domem Michaela, jesteśmy sobie tutaj Franklinem. Ja wam pokażę jeszcze tutaj misję, którą zrobiłem. Mamy tutaj misję. Zrobiłem sobie no właśnie tą misję zabicia Michaela. Ona jest tutaj ukończona. No i jeszcze kliknę sobie F5, żeby sobie przełączyć na Michaela, ale niestety nie można przełączyć sobie na Michaela. Także podejdziemy sobie do drzwi wejściowych, zobaczymy, czy można tutaj w ogóle wejść. No niestety drzwi wejściowe są zamknięte. Sprawdźmy garaż. Garaż również jest zamknięty. No dobra, spróbujemy sobie wejść od tyłu. Tyłu również drzwi są zamknięte, także no już powoli robi się <laughs> niebezpiecznie, bo nic tutaj nie jest otwarte. Te drzwi również są zamknięte, ale istnieje, wydaje mi się, jeszcze jedna możliwość, żeby dostać się do domu Michaela, a mianowicie tędy przez okno, bo jak graliście w GTA 5, to w początkowych misjach, gdzie Simeon dawał nam pierwsze misje, to mogliśmy po prostu sobie wejść do tego domu przez okno w celu ukradnięcia auta. Także wykorzystamy sobie do tego wolną kamerę, wyjdziemy sobie na dach, no i spróbujemy wejść przez okno, aczkolwiek nie wiem, czy uda się to zrobić. No niestety chyba nie, bo okno jest zamknięte, tutaj światło się pali, więc wydaje się, że ktoś niby znajduje się w domu. No dobra, czyli w sumie jedyną możliwością wejścia do tego domu będzie wolna kamera, także przedostaniemy się... No i okej, znajdujemy się w domu Michaela. No i co tutaj się zmieniło na pierwszy rzut oka? Na pierwszy rzut oka to nic nie widać, ale tutaj są jakieś bilety lotnicze, także no nie wiem, wejdziemy sobie na wolną kamerę, żeby je po prostu... No dobra, tutaj coś widać. Są to bilety lotnicze, aczkolwiek jak tutaj się teraz przyjrzę, to niestety nie widzę tutaj żadnego nazwiska. Więc wychodziłoby na to, że po prostu rodzina Michaela po jego śmierci postanowiła gdzieś polecieć, co jest dosyć ciekawe, chyba że te bilety leżały wcześniej, tego nie sprawdziłem przed tym, jak zabiłem Michaela, ale to jest dosyć interesujące, bo nie wydaje mi się, żeby te bilety sobie leżały w tym miejscu wcześniej, przed śmiercią Michaela, więc to już jest taka chyba pierwsza tutaj zmiana, jeżeli chodzi o to. No dobrze, eksplorujmy sobie dom dalej. No tutaj w salonie nic się chyba praktycznie nie zmieniło. No tutaj mamy kanapę, o, możemy sobie włączyć telewizor, możemy sobie pooglądać telewizję. Tutaj mamy cigarety Michaela. Idziemy sobie dalej, pozwiedzamy sobie troszeczkę tutaj to lokum. Niestety nie możemy wyjść, no ale niestety tutaj na dole nikogo nie ma. Ten dom po prostu jest całkowicie pusty, co jest dosyć dziwne. Tutaj na stole coś leży, nie, tutaj na stole leży jedynie jakieś czasopismo. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze do garażu, zobaczymy, co się dzieje w garażu. Tutaj stoi jakiś Infernus, wydaje mi się, że jest to Infernus Michaela po prostu, który gracz, który grał na tym save'ie, sobie go po prostu stuningował, bo pobrałem sobie tego save'a.
z internetu, żeby nie przechodzić całej gry. No i dobra, tutaj kompletnie nic się nie zmieniło w tym garażu, więc teraz pójdziemy sobie na górę, może tam czymś się zaskoczymy. Ale w tym filmiku, który pokazałem wam na początku fragment, to po prostu już na dole było ostro pozmieniane, więc jeżeli chcecie, to możecie sobie obejrzeć tamten filmik, żeby sobie zobaczyć, jak to u tamtego gracza wyglądało. Okej, wchodzimy sobie do pokoju Tracey, no i tutaj kolejne rozczarowanie, nie ma w ogóle Tracey w domu, no więc tutaj niestety, ale nic nie wskuramy, nic nie zobaczymy, no bo tutaj niestety nikogo nie ma i nic praktycznie się tutaj nie pozmieniało również w tym pokoju. Pójdziemy sobie teraz do pokoju Jimmy'ego, czy tutaj coś się zmieniło? Wydaje mi się, że też również nie. No mamy komputer, z którego możemy sobie skorzystać pewnie. Chyba tak, tu mamy jakieś notatki, ale tu chyba nic istotnego nie ma. Mamy łóżko, no wszystko jest tak, jak było wcześniej, więc no tutaj kompletnie nic się nie zmieniło. Możemy sobie obejrzeć telewizję oraz korzystać również z tego laptopa. Tędy przejść nie możemy. I okej, ostatnim lokum została sypialnia Michaela i Amandy. Okej, a tutaj jeszcze ten plakat, który jest tutaj postawiony. Nie mam pojęcia, czy on wcześniej wisiał, czy nie. I tutaj jest jakiś szampan i coś tutaj leży na podłodze. Jestem ciekawy, co to jest. Fajki, szampan. I tutaj mamy jakiś plakat reklamujący chyba jakiś film. Tak, aha, Solomon Richard, czyli to prawdopodobnie było po prostu tym, jak skończyliśmy ogólnie misję z Solomonem Richardsem. I to już jest ostatnie pomieszczenie. Jeżeli tutaj nic nie będzie, to po prostu to jest ten filmik, który ten koleś nagrał, to jest 100% fake, więc wchodzimy. No i tak jak mi się wydawało, tutaj również nic nie ma, tutaj zostało jakieś czasopismo otwarte, tutaj mamy łóżko, no i tutaj mamy garderobę, no i tutaj praktycznie również nic się nie pozmieniało, więc w sumie tutaj jest kompletnie inaczej <laughs> niż na tamtym materiale. No więc jak widzicie, tutaj kompletnie nic się nie pozmieniało, wszystko jest identycznie tak samo jak było. Więc tamten filmik to ściema na 100%, ale mnie bardzo zainteresował, ponieważ wyświetlił mi się na głównej stronie, zobaczyłem, ile to ma wyświetleń, więc postanowiłem to zobaczyć i się zszokowałem i postanowiłem to sam sprawdzić i przy okazji to nagrać. No ale jak widzicie, tutaj nic kompletnie się nie pozmieniało, więc koleś zrobił masakrycznie dobrego clickbaita, bo ten film, no jak mówię, zdobył prawie 6 milionów wyświetleń, więc to jest kosmiczna ilość. Więc w sumie to było tyle w dzisiejszym materiale. Chciałem wam pokazać po prostu to, czy coś się zmieniło po śmierci Michaela w tym domu na podstawie tamtego materiału, który zobaczyłem w internecie. Nie mam pojęcia, czy będą tego typu materiały, w których będę sprawdzał jakieś tam rzeczy, co się dzieje na przykład po czymś tam w GTA 5. Bo są już dwa takie duże kanały na polskim YouTubie, gdzie po prostu ludzie to sprawdzają. Więc w sumie, moi drodzy, to było tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli wam się podobało, stawcie kciuka w górę. Jeżeli macie coś do napisania, to oczywiście napiszcie to na dole w komentarzach. Jeżeli jesteście tu nowi i podobał wam się ten odcinek, to zasubskrybujcie mój kanał przyciskiem poniżej. Wbijajcie na mojego Facebooka, Instagrama, Snapchata. Do wszystkiego znajdziecie linki na dole w opisie. Kolejny film już w poniedziałek o godzinie 20, także zapraszam was na niego bardzo serdecznie. To by było, moi drodzy, na tyle. Do kolejnego filmu. Trzymajcie się, piątkę.